Cześć! Dziś obalę dwa mity dotyczące ćwiczeń na mięśnie brzucha. Bardzo często dostaję pytanie, jakie jest najlepsze ćwiczenie na dolną część brzucha. Odpowiedź oczywiście brzmi, nie ma takiego ćwiczenia. Dlaczego? Dlatego, że mięsień brzucha jest przyczepiony od kości łonowej do mostka. A to oznacza, że on zawsze pracuje jako całość. I nie ma możliwości, żeby wyizolować tę lub tę część brzucha. Oczywiście możesz powiedzieć, że czujesz palenie w tej części brzucha, ale to oznacza tylko i wyłącznie to, że w tym miejscu masz większe stężenie jonów wodorowych. I tyle. To nie oznacza, że twoje mięśnie brzucha w tym miejscu będą większe niż tutaj, jeżeli tutaj czujesz palenie. Absolutnie nie. I teraz, żeby zobrazować, przygotowałem sobie taki kawałek materiału. To jest, powiedzmy, mój mięsień brzucha. Ten kawałek materiału. I teraz pytanie, czy jeżeli pracuję bardziej z dołu, ta taśma, ten materiał rozciąga się tylko i wyłącznie w tym miejscu, czy rozciąga się jako całość? Jeszcze raz, stąd ciągnę tylko i wyłącznie z dołu. Ten materiał rozciąga się jako całość. I dokładnie tak samo działa mięsień brzucha. W ten sposób. Dlatego nie ma możliwości, że jeżeli będę bardziej ciągnął z dołu ten materiał, to ten materiał pęknie bardziej z dołu niż z góry. Ok. Drugi mit będzie dotyczył robienia tak zwanych brzuszków na lepszą rzeźbę. Tak to nie działa. Brzuszki, a tak naprawdę odpowiednie ćwiczenia na mięśnie brzucha mogą ten brzuch wzmocnić, ewentualnie mogą zwiększyć objętość mięśni. Ale tak naprawdę te mięśnie każdy w jakimś stopniu ma. I teraz jest kwestia, żeby spalić tkankę tłuszczową, która te mięśnie zakrywa. Jeżeli nawet będziesz robić 1000 brzuszków dziennie, to będziesz miał mocne mięśnie, ale te mięśnie nie wyrosną nie wiadomo jak wielkie, a tkanka tłuszczowa dalej tam będzie, bo robienie brzuszków nie spala tkanki tłuszczowej z tego miejsca. I teraz rodzi się pytanie, jakie jest więc najlepsze ćwiczenie na spalanie tkanki tłuszczowej z brzucha? I o tym powiem w kolejnym wideo. Do zobaczenia.